A dziś mam dla was 10 rzeczy, w których mój młodszy brat doprowadza mnie do szału. Jako starsza siostra mam przeklapane.
Wszystko dobrze.
Hej kochani, to ja Ami. Macie młodsze rodzeństwo? To współczuję. Ja mam trzyletniego brata Kubusia, jest łobuzem, tornadem i
Totalnym?
totalnym słodziakiem.
Dobaw się ze mną, Amelko!
Kubuś naprawdę jest cudownym braciszkiem, oprócz, no, tego wszystkiego, co mnie wkurza.
Na błędek plecach.
Kubuś, nagrywam!
To nagrywamy razem. Nagrywamy razem. Cześć, to Kubuś. Myko, Amelko, nagrywamy razem. Cześć, to Kubuś.
No to zaczynamy! Nic nie wkurza mnie bardziej niż codzienne pobudki. I to te niezbyt delikatne. Wyobraźcie to sobie, śpię sobie słodko niczym aniołek. I oczywiście chcę pospać dłużej, ponieważ wczoraj do późna gadałam z przyjaciółką. I wtedy...
Amelko, dobaw się ze mną.
Kuba! Kuba!
Ja nie lubię jak...
Chcę spać! Idź! Daj mi spać! Idziesz, pożałujesz.
Och, jak te dzieci się ładnie bawią. Nie będę im przeszkadzać.
I muszę wam powiedzieć, że Kubuś ma dużo pomysłów, jak zniszczyć mi poranek. Codziennie. A teraz kolejna sprawa. Ten maluch wciąż podkrada mi słodycze. I zjada dosłownie wszystko niczym mały odkurzacz.
Inne jest zabrać. Ej, co tu jest? Dzięki. Fuj. Lubię żelki.
Wreszcie chwila odpoczynku. Czas na serial? I żelki? Zaraz, zaraz, gdzie moje żelki? Kubuś. On wiecznie kradnie moje słodycze. Kubuś, gdzie jesteś? I tak cię znajdę. Przeszukałam wszystkie pokoje, ten jest ostatni. Wiem, że tu jesteś. Oddawaj moje żelki, Kuba. Wciąż podkrada mi słodycze.
Pyszne są, mogę ci dać jeden.
Ale one są moje.
Jaki? Ten? Pędzowy z tyblejem.
Masakra.
Amelka, mówiłam, nie dawaj bratu słodyczy!
Ale to nie moja wina, on sam je ukradł.
Wiesz co, jesteś starszą siostrą. Zawiodłam się na tobie.
Tak jest zawsze. A ja chciałam zjeść sobie tylko w spokoju moje żelki.
No to się nie uda.
Wy sobie nawet nie wyobrażacie, co ja codziennie przechodzę.
A ci też.
Muszę być mega cichutko, żeby ten bobas nic nie usłyszał.
Dostałem chipsa. Mogę jednego? A to też nacisk. Daj mi.
Psi patrol?
Amelka! Co ja ci mówiłam? Ja ci po prostu zabiorę kieszonkowe, żadnych słodyczy dla Kubusia!
Słabo wyszło.
Ale to wszystko nie moja wina! A wy macie jakieś kryjówki na słodycze, żeby nikt wam nic nie podjadł? Dani, to ja mogę już resztę?
Nie.
Chociaż jednego chipsa!
Tam ci to coś jednego. Ale obiecuję, że nie będziesz jeść.
Ale to co ja mam z nim zrobić, jak nie jeść?
O tak.
A, czy mogę go zjeść?
Ha, ale już jest, nie jedz. Nie możesz jeść tych. Tylko tego może jeść.
No nic, mam nadzieję, że się najem. A teraz kwestia mojego pokoju. Mój pokój to istny plac zabaw. Chaos, bałagan i klocki, ale mnie to wkurza. Wreszcie miałam dzisiaj 9 lekcji, jestem padnięta. Co? Dlaczego, Kubuś, wiecznie bawisz się w moim pokoju?
Ten pokój jest najlepszy. Tej mojego. Wow, ale dużo zabawek! Łódka! I to, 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 ale dużo zabawek.
Muszę chwilę odpocząć, jestem taka zmęczona. To nie jest najlepszy pomysł, Kubusiu.
Amelko, dlaczego jest tu taki bałagan? Natychmiast posprzątaj!
Ale to nie moje, to Kuba!
To nie ja. Idę stąd, bo tutaj jest bałagan. Idę się.
Widzisz, Amelka? Nawet Kubuś mówi, że tu jest bałagan. Posprzątaj tu, nim ktoś nadepnie na klocek. I to migiem.
Ale to jeszcze nie najgorsze. Ostatnio wchodzę do mojego pokoju, a tam wieża z moich kosmetyków.
Fajna była.
Myślałam, że zwariuję. Znacie na to jakieś rozwiązanie? Napiszcie w komentarzu.
To mój to, la la la, mój to, i tu da, la la la, i la.
A teraz punkt kolejny. Kubuś niszczy moje rzeczy. Ciągle.
Kubuś, co ty robisz? Chowaj szybko do Amelki, ona już idzie. Chowaj się.
Cicho, może nas nie zauważy.
Co? Przecież to było kupione w zeszłym tygodniu.
O, to nie było specjalnie, prawda, Kubuś?
Nie było czytane.
Nawet nie będę tego komentować. Ostatnio przez Kubusia prawie dostałam jedynkę. Otwieram sobie zeszyt od polskiego, a tam bazgroły Kubusia. Co? Co to ma być?
Czemu tak krzyczysz? Co się stało?
To się stało, to mój zeszyt od polskiego i co ja teraz powiem w szkole?
To był typadek. Mały, mini, mini typadek.
Nie, Mini, na pewno nie zrobił tego specjalnie.
Co jeszcze mnie wkurza? Kubuś niszczy moje TikToki. Zresztą nie tylko on. Sami zobaczcie. A teraz nagram dla was super filmik. Kubuś, ja nagrywam.
Nagrywacie rodzinny TikTok? Ja też chcę! Amela, wyluzuj, ty nie masz takiego poweru nastolatkowego. Kubuś, pokaż Amelce, jak się nagrywa.
Okej.
Ej, Amelka nam zniknęła.
Ja znajdę ją. Tylko
Istny dom wariatów.
To jest dom wariatów. Czy ktoś może nie szuka lokatorki? Chociaż na kilka dni, proszę, obiecuję, że nie chrapię w nocy.
Chodź, nagrywamy! Nagrywamy!
Ten mały, słodki Kubuś niszczy moje życie towarzyskie. Niedługo nikt nie zechce do mnie dzwonić. Nie wiem, no jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Muszę sobie właśnie kupić jakąś sukienkę, ale nie mam pojęcia jaką, ani gdzie. Ale...
Cześć! Ja też chcę dogadać.
Kubuś, ja rozmawiam, potrzebuję prywatności.
Lubię rozmawiać z swoimi koleżankami.
Ale one są moimi koleżankami z jakiegoś powodu.
Nie, moimi.
A co ty byś z nimi robił?
Ale bawić się.
Tak byś się z nimi bawił?
Tak. I z tobą też.
<laughs> Ze mną też.
Tak.
A co byście jeszcze robili?
Pięty.
Ach, fajnie. <laughs> Na pewno się zgodzą.
Dam ci buziaka.
Fu!
Ej!
Żebym mogła spokojnie porozmawiać, muszę się wiecznie ukrywać. Mam tego dość.
Lubię suka.
A koko!
Pomocy! Znacie jakieś lepsze kryjówki? I jeszcze wam zdradzę w sekrecie, Kubuś ciągle na mnie skarży.
Amelka już rozjadła dużo chipsów.
Co? A ile? O!
I żelków tyle zjadła.
Będzie kara.
Ty draniu, to nieprawda, przecież to ty wszystko zjadłeś.
To Amelka. I dawał Amelka. No więc mama, dobra? To my musimy teraz się schować na kanapę.
Kubuś ciągle na mnie skarży.
Amelko, podobno znowu kupiłaś chipsy.
Co? Ja? Nie, nigdy w życiu.
Amelka, Kubuś powiedział, że używasz brzydkich słów.
To nieprawda.
Prawda. Amelka to widziała kurczaczki morskie.
Co?
Kurczaczki morskie, wstydziłabyś się. Amelka, Kubuś mówi, że nie odrabiasz lekcji, tylko wciąż oglądasz telewizję.
Przecież dopiero co wzięłam pilota.
Wyłącz telewizor natychmiast.
No to nie. Idę do domu.
Przecież jesteś w domu.
Kubuś mnie obserwuje lepiej niż prywatny detektyw. Ratunku! Podpadam mamie i mam przechlapane. Kolejna sprawa. Zawsze zabiera pilot do telewizora. Jest ten pilot, nigdzie go nie ma, zaraz oszaleję. A w waszym domu też ciągle ginie pilot? Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Gdzie ten pilot? Chyba ocalaje. Ocalaje. Nie, gdzie jest ten pilot? Może tutaj? Zobaczę tu. Diana! Dodamy ci patrol.
Co? Ja chcę obejrzeć film.
I dodamy ci patrol.
To może zagramy w kamień, papier, nożyce?
Nie ma. Tak, ale teraz.
Mam już dość oglądania bajek dla trzylatków. Ratunku! Raz, dwa, trzy.
Nie jesteś.
Trzy, cztery. Hurra! Oglądamy serial!
Amelka lubi sajca?
Uwielbiam.
Ja lubię slabulę? Ja też.
A wiecie, co jeszcze mnie wkurza? To, że rodzice ciągle go bronią i każą ustępować. Dlaczego? Bo niby jestem starsza. Też tak macie? Mamo, mamo, Kubuś zepsuł moją bransoletkę, przerwał ją.
To po co zostawiałaś ją na wierzchu? Widocznie chciał się pobawić.
Mamo, mamo, Kubuś zabrał mój pilot do telewizora i ogląda bajki na moim telewizorze.
Ami, bądź dobrą siostrą, niech sobie maluszek chwilę poogląda.
Ale to mój telewizor!
Jesteś starsza, musisz być mądrzejsza. Ustąp młodszemu bratu.
Ale ja wcale nie chcę być mądrzejsza! Też tak macie z młodszym rodzeństwem, przecież to niesprawiedliwe.
Takie życie.
A wiecie, co jeszcze doprowadza mnie do szału? On zawsze chce być pierwszy. Wszędzie! Muszę iść do toalety.
Ja pierwszy!
Nie, ej, ej! Ale się wcale nie chce, sisiu!
Tak!
Długo jeszcze?
I już. Uderzyłem w ciebie z diabłem.
Ale chce mi się pić.
Jestem pierwszy! Jestem pierwszy!
Ale ja mam swój kubek.
Średnio.
Ale ja byłam pierwsza!
Masz mało.
I właśnie tak mam na co dzień. Ten maluszek jest prawdziwym łobuziakiem, ale kocham go. Najbardziej na świecie. Daj buziaka.
Jeszcze raz. Raz, raz, raz. O, auć! No, bliznąłem się.
I oczywiście nie bierzcie tego filmu zbyt poważnie.
To będę na ciebie styczeć i to ten musisz siedzieć stąd.
To ja będę cię krzyczeć głośniej.
A ja tak. Tak!
A ja tak, tak!
A tak! Tak!
A ja tak!
A ja tak. Tak!
A ja tak, tak!
Zgod, ale nie możesz tego dodać ani jeść.